Cześć, siemanko, ja jestem Remek i witam w odcinku Zgadnij kto to, ale w prawdziwym życiu wraz z 30 bliźniakami oraz Konopskim.
Witam serdecznie.
Lecimy! Gościu mój specjalny.
Dzień dobry.
Gościu, <laughs> wybieraj pierwszy, oddaję ci tutaj pierwszeństwo w wyborze swojej postaci.
Co jest?
Ja zakładam słuchawki, zasłaniam oczy, a ty będziesz mógł wybrać swoją docelową osobę. Dobra, ja już zakładam tutaj swoje słuchaweczki i będę miał teraz dyskotekę, więc bawcie się dobrze, cześć.
Kogo wybrać? Dużo tych akcesoriów. To jest dobry pomysł. Witam, witam, witam serdecznie. Wy wiecie, kogo ja wybiorę, tak?
Ja jestem pewien, że coś rozkminisz. Jesteś analityk.
<clears throat> Dobra, ja dostałem parę porad.
100%.
Wyglądasz na takiego godnego zaufania ziomka. Mój montażysta ma tak na imię.
Ej, zajebista nuta, wyślij mi tytuł.
Wybrałem cię. Pozdrawiam serdecznie.
Ty jeszcze wybierasz, że ja tu jestem na O, trafiłem chyba już? Kozak. Chcesz mi już powiedzieć? Bo i tak wygram pewnie.
Co? Co robisz?
Chcesz mi już powiedzieć? Kogo wybrałeś?
Nie, ja cię miażdżę od początku.
Ty nie jesteś dobrym wyborem. Patrz, jak on wygląda. Stolisku.
Rezi, jak coś, ja wybrałem dziewczynę. Też możesz wybrać. Możemy współpracować w tej kwestii.
Jaką mamy tutaj pulę rekwizytów ciekawych? Dużo czapek jest, widzę. Sporo okularów, bo aż 5 osób ma okulary. 6 osób ma okulary.
Ty 3 razy w to grałeś, tak długo wybierasz, co jest?
Dobrze. Dobra, nie ma co rozkminiać, niech mu będzie, cwaniaczy mi tutaj, więc wybieram w takim razie Bianka. Zdjęcie, zdjęcie. Dziękuję. <laughs> Rezi ready.
Uff.
No siema.
Sorry, okulary mnie zakorowały.
Jak się, mój drogi, tam czujesz z tym, że przegrasz?
Nie, nie, nie. Ja już tutaj rozkminiłem taktykę. Nawiązałem znajomości i cię zgniotę.
Dobra, kto pierwszy będzie losował utrudnienie i zadawał pytanie?
Mhm.
Zróbmy quick, kamień, papier, nożyce do jednego zwycięstwa.
Dobra.
3, 4. Jesteś pierwszy lub wybierasz, bym ja był pierwszy. It's up to you. No przewagę ma bycie pierwszym, więc.
Nie wiem, czy ci ufam, stary. <laughs> Dobra, to zaczynaj, nie?
Dobrze, ja zaczynam, jeśli chcesz.
Ja sobie pooglądam.
Jakie utrudnienie będzie? Zadaj pytanie w ciągu 5 sekund. Czy twoja postać to kobieta?
Nie.
Czy ty to musiałeś zweryfikować?
Musiałem się upewnić, wiesz, jakie mamy czasy.
Okej, czyli Liliana, dziękuję. Eliza, dziękuję. Bianka, dziękuję. Kalina, dziękuję. Róża, dziękuję. Nela, dziękuję. Matylda, dziękuję. Adios.
To jest całkiem dobre pytanie, ci powiem, no.
Przerzedzony. To jest pytanie z tych klasycznych, bo już ci robi się mocne przerzedzenie.
Dobra.
Twój ruch.
Zadzwoń do influencera, tylko jeśli odbierze, możesz zadać pytanie.
Nie dzwoń do mnie! Ja nie odbieram. Jestem na planie filmowym.
Dobra, do kogo dzwonimy, ekipa? <laughs> Do Boxdela?
O Jezu! <laughs>
Nie, Sylwek mnie wykasuje za to, chłopaki, nie mogę tak zrobić. Czekajcie, czekajcie.
Musi tylko odebrać. Influencerzy słyną z tego, że nie odbierają telefonów, bo są wiecznie kuźwa zajęci, nie?
Meduza się liczy?
No jest influencerem, no.
Ja do niego nie dzwoniłem od, nie wiem, 3 lat chyba.
Ciekawy strzał.
To będzie losowe. Oby. Nie, to źle wybrałem, nie?
A cisza.
Jeszcze mam kilka sygnałów.
O, <laughs> skrzynka pocztowa.
Meduza mnie osrał, stary.
Mój ruch.
<laughs> Slipa.
Ale ciekaw jestem tego wyboru.
Czyli
Ja bym nie stwierdził, że Meduza odbierze.
tak pomyślałem, że on jest taki, wiesz.
Nie masz numeru do Glenca?
Nie mam chyba.
Albo do Szumiego?
Nie mam. Nie mam.
Oni by na pewno odebrali.
Nie mam, nie mam. Z twojej ekipy mam tylko do ciebie numer.
Mój ruch, straciłeś swoją rundę. A ktoś tu cię miażdży, mój drogi. Dosiądź się do uczestników do końca rundy. Nie możesz się poruszać po zajęciu miejsca. Ja, ale głową mogę, uznajmy, głową mogę. Nie mogę wstawać, nie mogę wychodzić, nie mogę przechodzić, głową mogę, dobra. Ej, to będzie teraz mega trudne.
Po prostu Rezi się obsrał i nie chce na mnie patrzeć.
Nie będę cię widział. Gdzie siąść najlepiej? Środek wybiorę, dobra, środek wybiorę. Będę widział i przód, i tył. Ale mi utrudnienie się wylosowało, ja dupca. Ale dziwnie. <laughs> Moje pytanie brzmi, czy twoja osoba posiada przy sobie bądź na sobie okulary?
Nie ma.
Perfekcyjnie. Borys, bo twoje imię pamiętam, wypadł mi stąd. <laughs> Czarek, twoje imię też pamiętam, możesz robić lotę.
Biedny Borek.
Ty się z Kajetan? Też wypadł. <laughs> O, ty też masz okulary! Wiktor, adios, trzymaj się, nie widziałem.
O k***a.
Cóż mogę powiedzieć? Tutaj już okularów nie widzę. Twój ruch!
Dobrze, dobrze, już patrzę.
Tylko tam nie oszukuj, bo cię nie widzę.
Zadaj pytanie rymując.
Nie śpiewać, nie rapować, tylko zarymować swoje pytanie.
Aha.
Im dłużej będziemy czekali, tym bardziej będziemy oczekiwali od ciebie zajebistego rymu. Pamiętaj, mordeczko.
No nie no, cykam się teraz.
Twoja osoba ma czapkę, bo masz fajną paczkę.
Ej, czy ktoś ci... Ej, nie ma podpowiadania, halo!
Czy twoja osoba ma okulary, bo jesteś stary?
<laughs> Dobre! Już ci mówię, muszę sobie przypomnieć, bo z tych emocji zapomniałem, poczekaj. Tak.
Ma okulary.
Tak.
Czemu tu każdy ma okulary? Dobra, czekaj, <laughs> nie przemyślę.
Mówiłem to na początku.
Cezary, nie masz okularów. Iwo, to też chyba nie są okulary, jak się nie mylę. Kalina, nie masz okularów. Felix, Tobiasz, Matylda, Nela i Teodor.
Ej, ile ci osób zostało, bo nie widzę?
Ja nie umiem liczyć.
Ja mam 2, 3, 4. Czuję, że mam mniej osób niż ty. Jestem wręcz pewien.
Nie, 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 jest zupełnie na odwrót, stary.
Kuźwa, nie widzę, co ma w pierwszym rzędzie mój ziomeczek tutaj, no dobra. Dobra, mamy Feliksa bez specjalnych itemsów, Tobiasza z czapą, tutaj naszego ziomeczka, którego imienia nie widzę, z maską i Teodora Sautin, bez niczego. O! Mam! Zajebiste! Konop, czy twoja osoba ma kręcone włosy?
<laughs> Ciężko powiedzieć, stary. Chyba...
No kręcone czy nie kręcone?
Ja bym powiedział takie... Tak.
<laughs> Wcale nikt nie podpowiadał z tyłu, ale dobrze, zweryfikowane, bo kłamać nie możesz, przypominam.
Ej.
To Iwo zostaje, Teodor się no żegna, nie masz kręconych włosów, idziesz mi stąd, dzięki Teodor.
Nie zauważyłem. Jest już?
No co, no Felix, no chyba nie, nie? To tak nie bardzo.
<laughs> Raczej nie ma się nad czym zastanawiać.
Kurwa, słuchaj mnie.
Co?
Utrudnienia nie wylosowałeś.
A to prawda, nie wylosowałem utrudnienia. Konop, popełniłem błąd, nie wylosowałem swojego utrudnienia, za co przepraszam, więc dwie rundy są teraz twoje. Git?
Dziękuję bardzo.
Ale jesteśmy zgodni z tym, czy mamy jakiegoś tutaj bifa?
Jest luz, jest luz.
Git, to jest luz.
Wylosowałem utrudnienie. Masz mi wymyślić pytanie, więc możesz swoje grzechy odkupić jakimś dobrym pytaniem.
Dobrze. Pytałeś wcześniej o okulary. Czy byłbym świnią, gdybym kazał ci się mnie spytać, czy moja postać ma okulary? Byłbym pewnie świnią, co?
Trochę tak.
Chcę, żebyś był pewien, czy aby na pewno ma okulary, więc dopytaj się o te okulary jeszcze.
Z tym upewnieniem to akurat powiem ci, czy ma okulary na głowie?
O, ty cwaniaku. Dobrześ to obrócił. Weryfikacja. <clears throat> Nie.
Jestem beznadziejny w tej grze.
<laughs> Nie gadaj, że ci to nie zawężyło. Bo mogą być na nosie, albo mogą być na ten, powieszone.
Dobra. To Eliza i Blanka chyba też może iść. Dobra. Okej, to ja będę zgadywał teraz chyba. Mogę zgadywać już, czy...
No masz jeszcze drugą rundę, nie?
No dobra.
I utrudnienie, czy... Dobra, skipnij utrudnienie. To będzie moja kara, no.
Skipnąć mogę? Dobra, czy twoja postać to kobieta?
Tak.
Okej, Borysek niestety, no musisz opuścić lokal.
<laughs>
Kajetan, Wiktor. Dobra.
Gotowy?
Gotowy.
Losuję swoją karę.
Mhm.
Tym razem robię to, żeby nie było. Błąd ludzki, przepraszam.
Za błędy trzeba wybaczać.
Zadaj pytanie szeptem.
<laughs> No dawaj, słucham.
<laughs> Głupota. Konop, czy twoja osoba ma biały dresik na górze?
No. Jeszcze raz?
Konop, czy twoją osobą jest Iwo?
Tak. Nie.
Iwo wypadł z gry. Dziękuję. Twój ruch.
Nie mogę pytać o płeć do końca gry. To już...
Okej, już się pytałeś, cwaniaczku.
No w sumie tak.
Już cię to nie interesuje.
Dobra, ja zgaduję. Czy to jest róża?
Żeby odpowiedzieć na to pytanie, pozwolę sobie wrócić już na swoje miejsce. Z prostej przyczyny, mój drogi przyjacielu. W mojej opinii wygrana <clears throat> należy... Wdrapałem się i żyję. Na pewno jeszcze nie do ciebie, bo to nie ta osoba.
Co? Co ty gadasz?
Czy twoją osobą jest Tobiasz?
Właśnie tutaj cię zdziwię, Rezigiuszu. Moją osobą jest Cezary.
Mojej osoby też nie ma pośród twoich! Co żeśmy zrobili nie tak?
<laughs> Ej, dobra, ja muszę się przyznać, nie zauważyłem, że Cezary miał okulary na głowie, a ty zadałeś pytanie o okulary i go potem odpuliłeś po pytaniu.
Zamieszaliśmy się. Okej.
Więc tutaj był mój błąd, ale dlaczego mi zostały...
Bo to ty też drugi raz błąd popełniłeś, bo gdy spytałeś się o osoby, które mają okulary na głowie, to odpowiedziałem ci, że ta osoba nie ma okularów na głowie, czy na twarzy.
Aha.
Jakoś tak to było sformułowane.
Na głowie, no.
A ona ma okulary na dekolcie. A ty ją wyautowałeś, rozumiesz? Błąd popełniłeś.
Jak k***wa błąd.
Po moim pytaniu powinny ci wszystkie osoby, które mają okulary, jeśli nie na twarzy, nie na głowie, a mają okulary tak, to powinny zostać u ciebie.
Mhm. Dobra, to była rozgrzewkowa runda, tak?
<laughs> No jest 0-0, gramy dalej.
To jest jakby... No właśnie, no widzisz, czyli nie zmiażdżyłeś mnie.
Gramy dalej. Także kolejna runda przed nami.
Dobra, dobra, runda druga. Póki co punktacja 0-0.
I co?
Co?
Nie jestem taki słaby.
Dwa błędy popełniłeś, przez które jesteśmy na 0-0.
No dobra, no może tak było.
Dobra, błędy czy nie błędy, ważne, żeby zagrać dalej. Pozwolę sobie wybrać pierwszy swoją osobę. A ty zakładaj słuchawki i opaseczkę, później ty wybierzesz. Jazda! Inspekcja budowlana. A zobaczymy, kogo my tu mamy. Konop.
Ty, nic mi nie gra w tych słuchawkach jak coś, nie?
Konop, konop. No, nie słyszę. Kogo my tu mamy? <laughs> Ktoś chętny? Borys. <laughs> Po temacie, kurwa. Borys jest mój. Bo zapomnę jeszcze, jak wygląda Borys. Dobra, Borys, zrobiłem ci sexy foteczkę. Jesteś obcykany. Dobra, you ready?
Wybrałeś już? Dobra.
Si, wybrałem. Ufa, jak Jezus Maria.
Dobra, Cezary, k***a, nie zawieź mnie znowu.
Na odwrót masz 4.
Tak? A teraz to rozkminiamy do końca.
Wybrane? O, nie?
Wybrane, wybrane.
Śmieszki, śmieszki mi tutaj pod włos mnie robią. A ten już nawet się wdrapał. Szybko mu poszło. To co, kamień, papier, nożyce, kto pierwszy?
Ty byłeś. Mogę ci oddać teraz które.
Będę krok do przodu.
Zapraszam serdecznie.
Moje utrudnienie na tą rundę brzmi: zadaj pytanie, które wyeliminuje przynajmniej 4 graczy. Jeśli nie, stracisz następny ruch. Mam propozycję dla ciebie.
Mhm.
Co ty na to, by w tym przypadku na moją niekorzyść, ale wyeliminować pytanie dotyczące płci, który przesiewa nam połowę grupy?
Spoko.
Zatem moje pytanie, pamiętając o tym, że muszę 4 osoby co najmniej sobie teraz wyautować po tym pytaniu, to musi być jakieś ogólne. Albo kolorystyka, albo wasze rekwizyty. Konop, czy twoja osoba ma nakrycie głowy?
Nie ma.
Zatem Kalino, dziękuję. Różo, dziękuję. Feliksie, dzięki. Jesteś taki budowlany chłop. Matylda, tobie również nie dziękuję. Sprawdzam cię. Teodor, Lota, adios. Kajetan, Lota. No i Bianka, no w tej czapce tak siedzisz tutaj. Ej, Wiktor, ty też! Dobra, przesiane. I to z 6 osób, 7 chyba nawet. Dobrze, to było dobre z tym nakryciem głowy.
Zadaj pytanie używając tylko słów na literę E. Co to znaczy? Czy ja mogę sobie tworzyć te słowa?
Możesz, niech to będzie słowotwórstwo. Bylebym zrozumiał pytanie, nie? Bo jak go nie zrozumiem, to ci nie odpowiem. <laughs> Namyśl się, ile potrzebujesz, to wymaga turbokreatywności.
Nie, chyba najłatwiej będzie po prostu imię powiedzieć.
Jak chcesz, to tak strzelaj.
Dobra. Eliza?
Nie.
Sorki, Eliza, niestety musisz opuścić.
Mój ruch, który będzie utrudniony o zadaj pytanie bez litery A, czyli ani na początku, ani w środku nie może być litery A.
No dawaj, cwaniaczku, no co ty się tak zastanawiasz?
Konopski, czy twój uczestnik, Hef?
A tam jest litera A, jak się nie mylę.
Hef?
Tam jest A! Przepraszam! Czy twój uczestnik ciemne, ciuch wyżej niż
Uczestnik. Ciemny ciuch wyżej niż co?
pępek? <laughs>
Wychodzi na to, że tak.
Ok. Zatem, dobra, Borys na pewno robi lotę, Nela na pewno robi lotę, Tobiasz na pewno robi lotę. O, ja mam rozkminę z Matyldą i z Iwo. Iwo ma między bluzą czarny t-shirt, więc tak, ma on ciemny ciuch wyżej niż pępek, <laughs> jakkolwiek to brzmi. Matylda ma też top ciemny na sobie pod kamizelką jeansową, więc reszta już zostaje. Tylko te dwie osoby wyautowałem. Your turn, Konopski. 5 osób mam. Ty widzę jakieś 15.
Ej, nie, to jest ustawka chyba jakaś, nie?
Co?
Odrzuć dwie osoby bez zadawania pytania.
Plus jest taki, że masz dużo osób, więc mniejsze prawdopodobieństwo, że wyrzucisz niechcący na podstawie aktualnych informacji moją osobę.
Dobra. O, Kalina. I Cezary.
<laughs>
Dobrze trafiłem, rezigiusz, czy nie?
Nie powiem ci, ale jestem bardzo uśmiechnięty. Mój ruch z utrudnieniem brzmi. Żarty. Zamknij oczy, wszyscy uczestnicy wracają na planszę i zmieniają miejsca. No, jeszcze 3 sekundy na zamknięcie oczu. Liza, Matylda, Liliana, o!
No i pięknie. Ej, ej, ej.
Dobra, już. O, Jesus! Naprawdę mi się to trafiło. Ej, nie mogło mi się gorzej trafić. Miałem już tylko 5 osób. Już są wszyscy?
Tobiasz.
<laughs> Dlaczego tu wróciliście? Nela, no nie pamiętam, czy było Iwo był na pewno. Nie było cię, Kajetan, bo nie było na pewno, na pewno. Liliana, ty byłaś. Ty byłaś Liliana. Iwo też był.
Zastanów się dobrze.
Eliza była i Matylda.
Na pewno?
Raz, dwa, trzy, cztery. Gdzie jest piąty? Nie kłam, to nie byłaś ty. Teodora na pewno nie było. Dobra, git, git, git. Mogę zadać pytanie. Pytanie brzmi, spośród tych 5 pozostałych osób raczej wiem, kto był.
Mhm.
Chyba, ale miały te osoby okulary, ale też niektóre nie miały. Ale to mi to przesieje, dobra. Czy twoja osoba posiadała okulary?
Nie.
Okej. Zatem Liliana, Matylda, Kalina, Wiktor, Teodor, Róża, Kajetan, Felix i Bianka. Dziękuję. Tobi, ty mi tutaj chyba nie siedziałeś, ty mi coś tutaj mi hachmęcisz tutaj. Ciebie chyba nie było. Ciebie też Borys nie było. No, Tobiasz, Borys, wy robicie lotę. Was tu nie było. Ty, Cezary, mi coś tu chyba hachmęcisz. Ty hachmęcisz mi! Nie, to ty mi hachmęcisz.
Nie.
Nela wypadł. Kurde, nie wiem. Dobra, twój ruch. Już skończyłem rundę.
O, no strasznie długo.
Długa była, sorry, ale straszna była.
Kurde. Co to znaczy bezpieczne pole?
Czyli nie masz kary, cwaniaku.
O!
Ani razu mi się jeszcze nie trafiło.
Dobra, trzeba to wykorzystać. To przesiejemy płeć chyba.
Ej, na deala poszedłeś! Nie oszukuj mnie!
Nie, no to już sorry. Gramy na noże teraz. To jest już walka na śmierć i życie, rezigiusz.
Zrobił mnie w babucho! O nie!
Czy twoja postać jest płci żeńskiej?
O, ale zabolało to w serce. Czuję się tak zdradzony. Nie.
Nie jest płci żeńskiej. Dobrze, no <laughs> to Blanka, Matylda, Nela, Róża, Liliana. Okej. No i teraz mamy wyrównaną grę, Rezi.
Ta, wyrównaną. Oszukałeś mnie, nie zapomnę ci tego nigdy. Moje utrudnienie brzmi: zadzwoń do influencera, tylko jeśli odbierze, możesz zadać pytanie.
Ale nie możesz do swoich, bez przesady.
Wiesz, co ja ci powiem? W dupie mam twoje wytyczne, bo mnie oszukałeś.
Ja nie...
<laughs> Ja zadzwonię sobie do Glenca.
Na łatwiznę poszedł, nie?
On jest na urlopie. On jest na urlopie.
Daj na głośnik.
Jest. Już słuchaj, że za granicę dzwonię. Ci nie wypłaca. Proszę, odbierz, proszę, odbierz, proszę, odbierz, proszę. Jest! Odebrałeś. Dziękuję. Udanych wakacji. Jak tam pogoda?
No dzisiaj troszkę lepiej. Wczoraj była ulewa, ale już spoko.
Super. Słuchacie 60 osób.
No, pozdrawiam całą rodzinkę.
Słodki jesteś, to tyle.
A, dziękuję. No to
<laughs> Dobra, cześć, kończę. Okej, odebrał. Więc Eliza ma naszyjnik i naszyjnik ma też Iwo. Zatem mamy jeden punkt wspólny w dwóch osobach w postaci naszyjników. Mamy byczka Cezarego, który... Ty, nawet tego nie wyciągaj! Nie masz naszyjnika na sobie, jest w kieszeni, nie widać go, on nie gra. Ale jest inna rzecz, którą mogę zweryfikować te osoby. Zatem, czy twoja postać, panie Konopski, ma czarne spodnie?
Jest taka możliwość, tak, zgadza się. Mogą być czarne spodnie.
Ma czy nie ma, tak czy nie?
Zależy, jak to interpretujesz, tak?
Ciemne, bardzo ciemne spodnie, mogę tak ci ułatwić.
Wiesz co, ja nie widzę kolorów do końca dobrze.
Dobra, dobra, nie słaniasz.
Dobra, powiedzmy, że tak, no, czarne.
Eliza, dziękuję. Mam Cezarego i Iwo. Jeśli nie będzie twojej postaci pośród nich, to coś tu jest kuźwa nie tak. Twój ruch.
Dobra. Ach. Zadaj pytanie będąc odwróconym. Wyeliminuj uczestników będąc odwróconym.
Okej. Żeby było uczciwie, dam ci jeszcze 30 sekund na to, żeby sobie zrobić zdjęcie oczami, nie tabletem.
Okej.
I za 30 sekund obróć się i będziesz musiał zadać pytanie i wyeliminować osoby, które ci pozostały.
Dobra. Dobra.
Plus jest taki, że bazujesz już pewnymi informacjami na temat mojej osoby, więc możesz sobie tutaj całkiem dobrze poradzić.
Mhm. Dobra, jestem ready.
Dobrze.
Czy twoja postać ma nakrycie głowy?
Nie.
Dobra, to jestem w piździe.
<laughs> Ale jeszcze się musisz obrócić i wylosować osoby, które odpadają.
<clears throat> Nie pamiętam.
Chyba że nie wybierasz osób. <laughs> Twój definitywny komentarz był cudowny był.
Dobra, to ja sobie w następnej rundzie po prostu chyba te osoby wyrzucę, bo totalnie nie pamiętam.
<laughs> Dobrze.
Ech.
Zatem na tym ruchu straciłeś, a ja już mam tylko dwóch ziomeczków.
Nie trafisz.
Panie i panowie, zadaj pytanie przez głuchy telefon wszystkim uczestnikom. Zadam pytanie, pójdzie ono w obieg i nie będę już mógł usłyszeć tego pytania. Więc liczę, że mnie nie oszukacie, nasi bliźniacy. Błagam was, nie oszukajcie, przekażcie to pytanie, proszę. Iwo, zapraszam. Konopski, czy twoją osobą jest Cezary? Nie oszukajcie, proszę. Ja usłyszę tylko tak lub nie. A nie wiem, jakie pytanie doleci do ciebie, nie?
Ale oni mogą zakręcić chyba to pytanko.
No stary, no mogą wszystko, no.
No.
Nie no, oni już hachmęcą, to już widać, dobra, co to pytanie mogę do dupy wsadzić.
Dobrze, chłopaki.
No przecież w trójkę się zmówili. To jeszcze jak bekę ciśnie gnój, no nie no.
Co tam? Kurwa, skąd mam wiedzieć? Ty, nie mam pojęcia. Nie wiem, co ci powiedzieć, Rezi. Powiedziałbym nie.
Okej, to jest dla mnie informacja. <laughs> Na pewno taka, że przekręcili, więc mogę sobie to pytanie do dupy wsadzić. Powiedz z ciekawości, co do ciebie dotarło, Konopski?
O kolor oczu.
Oszuści nas otaczają. <laughs> Twój ruch.
Dobra. Zadaj pytanie używając tylko słów na literę C. Czy cekiny?
Czy cekiny?
Cekiny.
Niech to spojrzę. Chyba nie. Nie no nie.
Git.
Git.
Nic mi to nie mówi.
<laughs> Ale serio, jak są takie utrudnienia typu musisz jakąś literkę tylko wykorzystywać, to jest dyskusja jak jakichś po prostu retardów, totalnie.
Dobra. Ja wcześniej się zapytałem o nakrycie głowy, tak?
Ja nie pamiętam nic. Ja pamiętam tylko swoje.
Powiedziałeś, że nie ma nakrycia głowy.
Dobra, eliminuj, nie gadaj.
Czyli panów z nakryciem głowy, czy... Dobra, nie wiem, chyba już się pogubiłem. Tobiasz, Iwo i Borys.
Tobiasz, Iwo i Borys opuścili twe szeregi.
Nie wiem, teraz...
Dobrze, moje utrudnienie brzmi: zadaj pytanie używając tylko słów na literę C, czyli trafiło mi się coś, co niedawno tobie. Okej, poradzę sobie z tym. Dobra, czy człowiek Cezary?
Zastanów się nad tym pytaniem, rezigiusz.
Zastanowiłem się. Czy człowiek Cezary?
Tak.
Jest! Mam punkt! Dobrze!
Ja już nie wiem, jak z tymi, czy ja z tymi czapkami się pojebałem?
Nice, mam cię! Czyli mamy 1-0.
Tak.
Człowiek Cezary był twoim człowiekiem. Dobrze.
Ja jestem beznadziejny w tej grze.
Kolejna runda. 1-0, Mikołaju.
Nie jest to moja specyfika, niestety, ale odgryzę się.
Nie twój content, tak?
Tym razem się uda.
Na to zwalasz, nie twój content.
Tak.
Dobrze, niech ci będzie. Tak czy siak, masz już tylko szansę na potencjalny remis, bo wygrać już nie wygrasz, przed nami ostatnia runda. I skoro...
Mi to wystarczy.
Dobrze, skoro ja ostatnio wybierałem pierwszy, tak teraz ty wybieraj, ja zakładam słuchawki i zobaczymy, kogo tu wybierzesz.
<clears throat> Słuchajcie, ja mam taktykę, tutaj zostaję z
Wybierz dobrze.
panem Cezarym. Cezary, jak on by zaczął na ciebie wskazywać, to wleć w niego, go znokautuj, dobra?
Ale z piąstki czy z łokcia?
Wybieraj, jak ci wygodnie.
Woli z łokcia.
To chyba z łokcia, no?
Już? Dobrze, dobrze.
Powiem ci, to będzie ciężka runda dla ciebie.
Dobra, dobra, dobra.
Naprawdę.
Ty tam mi nie kozacz. Dobra. Tobiasz w okularach. I Teodor w okularach. I Eliza w okularach. Okej, trzy osoby w okularach. I naprawdę mam problem. Chciałbym wybrać możliwie albo neutralną osobę, albo mega charakterystyczną. Jeśli by to miała być neutralna osoba, to wziąłbym różę chyba, bo jesteś po pierwsze jasno ubrana, ale gdybym miał wziąć kogoś charakterystycznie ubranego, ciekawie, to byłaby to Kalina. Też jest jasno ubrana, ma czapkę właśnie, ma czapkę, ma nakrycie głowy. Zada pytania o nakrycie głowy, jestem w dupie. No. Idę w róże. Dobrze, no ja wybrałem osobę.
Dobra, te zdjęcia, ja mam taką pamięć, że nie potrzebuję zdjęć robić. Nie no, żartuję, zrobię, bo potem będzie jakieś szczegółowe pytanie. Uwaga, Różo, zrobię ci. Cyk, mam cię. Wybrane!
Wow.
Kto pierwszy pyta?
Ja mogę.
Proszę bardzo.
Czemu to? Zadaj pytanie używając tylko słów na literę P.
Twoje ulubione.
Tak, kocham te pytania.
Ja już mam dwa pomysły. Posiada postać? Leć dalej sam.
Nie uwierzysz, co wymyśliłem.
Co wymyśliłeś?
Posiada postać penis.
<laughs> Przyznaję, dobre. Postać nie posiada penis.
Nie posiada.
Nie posiada penis.
Dobra.
Tego nie wiesz ogólnie, nie?
<laughs> Co?
Teraz dobrze wybierz.
Cezary, Iwo.
A tu udowodnić?
<laughs>
Zapraszam serdecznie. Teodor, Tobiasz, Kajetan, Felix, Wiktor, Borys. To chyba wszystko.
Dobrze. Mam nadzieję, że reszta uczestników nie posiada penis.
Nie zweryfikujemy tego.
Mój ruch. Odsiałeś bardzo ładnie. Nie możesz pytać o płeć do końca gry. A propos płci. Ja mam zakaz, więc nie spytam się już o płeć.
To tak jak w ostatniej gierce.
Ale spytam się w takim razie o to, czy twoja postać ma na sobie, na górnej garderobie, ciuch, który jest biały bądź blisko biały, bądź bardzo jasny?
Nie posiada.
Nie posiada białego bądź bliskiego białego bądź bardzo jasnego.
Nie.
Zatem Róża odpada, Felix odpada, Nela odpada, Wiktor odpada, Kalina odpada, Iwo odpada, Borys odpada. Ty, Tobiasz, jesteś pod znakiem zapytania, więc sobie ciebie zostawię, bo to jest dość ciemny dres. Ty, Matylda, masz jeansową narzutę, katanę i wolę, żebyś też została dla bezpieczeństwa. Eliza też na pewno ma dosyć ciemną kurtkę. Dobrze, koniec mojej rundy, słucham ciebie.
Zadaj pytanie, które wyeliminuje przynajmniej 4 graczy, jeśli nie tracisz next ruch.
Słucham zatem.
Czy twoja postać nosi na sobie cokolwiek z niebieskiego dżinsu?
Nosi na sobie? Nie.
Dobra, czyli nie nosi niczego. To Matylda, Kalina, Nela, Eliza, Blanka.
Okej.
Nie wiem, czy to zjebałem. <clears throat>
Bywa i tak, cóż mam powiedzieć. Dobrze, Konop, zanim zadam ci pytanie, moje utrudnienie brzmi: przeciwnik wymyśla pytanie. Słucham. Jakie pytanie mam tobie zadać?
Słuchaj, ja chcę się odwdzięczyć za poprzednią rundę. Trochę poleciałem wałka. Możesz wymyśleć sobie jakieś pytania.
Czyli sam sobie mam wymyślić, oddajesz mi...
Ja oczywiście, oczywiście. Jestem na prowadzeniu, zostały mi dwie osoby.
Dobra, o płeć nie mogę pytać, choć o to bym spytał najchętniej, bo mam bardzo wyrównany skład damsko-męski 4x4, ale tego nie mogę zrobić, więc zadam pytanie na temat okulary, to jest dobry pomysł. Czy twoja postać posiada okulary?
Przyjrzę się jeszcze raz, na pewno.
W jakiejkolwiek formie, czy posiada?
Nie.
Zatem Tobiaszu, Elizo, Liliano oraz Teodorze, dziękuję wam bardzo. Dobra, została mi czwórka. Not good, my friend, not good! Strzelasz, czy jeszcze będziesz pytał?
Zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Pewnie, jasne, zobaczymy, czas pokaże, czas pokaże.
Od teraz nie mogę wyeliminować nikogo z planszy.
To nie jest ustawka, kumasz to?
Dobra.
Klapa.
To strzelam.
To mi nie ułatwia, no.
To strzelam. Nie wiem, wydaje mi się... Dobra. Twoja postać to Róża.
Zweryfikuj.
Masz dobry wzrok, czy nie?
No dawaj. Mam wadę lekką, ale...
To była róża.
Jest! Kurwa,
Gratulacje dla ciebie, Konopski, gratulacje.
Jest!
To sprawia, że kończymy ten odcinek remisem.
Uratowany honor. Musimy zrobić dogrywkę jakąś w przyszłości.
Koniecznie, ale trzeba będzie mu wytłumaczyć lepiej zasady. <laughs> To wszystko w tym filmie. Dzięki, że oglądaliście. Trzymajcie się. Adios.